Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Konopny Web. Dzisiaj coś niespotykanego do tej pory jeszcze. Ja na to trafiłem właśnie ost- w ostatnich e, tygodniach, a mianowicie chodzi o olejki C B D, e, do których możecie dostać badania na stężenie kanabinoidów we krwi. To jest coś rewelacyjnego, bo naprawdę możecie sprawdzić sobie, e, jakie macie stężenie kanabinoidów we własnej krwi. I dlatego też te olejki są bardzo dobrze sprawdzone, przetestowane. Jeżeli chcecie dowiedzieć się więcej, co jest w tych, w tych dwóch paczuszkach, co tutaj mam, no to zaczynajmy.
Odlecieć tak, odlecieć daleko za lasem, górami, rzeką odlecieć i mieć wszystko gdzie.
Mowa dziś o olejkach od firmy SATIWELL. To jest nowa marka, jednak bardzo duże mają doświadczenie na rynku konopnym w produkcji olejków, co też widać, czuć i czuć jeszcze raz w działaniu. Tutaj co mamy dzisiaj, co wam mogę pokazać, to po otwarciu takiego oto pudełeczka w środku chyba to jest sianko konopne, tak mi się wydaje, albo jakieś inne sianko, ale bardzo podobne do konopnego, wypakowane. Tutaj mamy dzisiaj cztery olejki. Pokażę wam tak. Piąteczka, dziesiątka i jeszcze specjalny zestaw w drugiej paczce. Piąteczka wygląda o w następujący sposób. Bardzo ładne opakowanie, minimalistyczne. Co ciekawe, w ciekawy sposób otwierane. Zobaczcie. Tu sobie otwieram. Na dole sobie otwieram. Tutaj otwieram tak. W środku jest buteleczka. A tutaj macie opis wszystkiego w środku. Zajebista sprawa. Naprawdę z czymś takim się również nie spotkałem. Pokażę wam, zaraz wam przeczytam, co jest na opakowaniu. Pokażę wam butelkę. Bardzo ładna, twarda. I co ważne, to nie jest butelka dziesięciomililitrowa, to jest butelka dziesięciogramowa. Można powiedzieć, że jeden gram to mniej więcej jeden mililitr, a właściwie, że się to równa. Jednak to się równa tylko w przypadku tego, gdy mowa jest o wodzie. A tutaj mówimy o olejku, który jest gęsty. Firma SATIWELL robi różne olejki. Robi olejki dla zwierząt, robi olejki dla ludzi. W tym też mają specjalną serię dla sportowców, co zaraz ją też pokażemy. I ma różne stężenia, od pięciu procent nawet do czterdziestu procent. Także bardzo ciekawie i jest to robione wszystko metodą ekstrakcji nadkrytycznym C O dwa. Olejek wygląda następująco.
Czyli jest taki naprawdę bardzo złocisty. W smaku ta piąteczka jest, no wyczuwa się tutaj konopie, jednak znowu powiem Wam tak samo jak mówię w innych przypadkach, w przypadkach innych olejków z innych firm, ten smak się od siebie różni. Co metoda inna, co też inna firma, to każdy olejek smakuje zupełnie inaczej. Z tych przynajmniej co ja próbowałem, a próbowałem już wiele firm. Dobra, przejdźmy do tego, co jest też opisane na produkcie. Aby stworzyć najlepszy ekstrakt kanabinoidów o pełnym spektrum, zaczęliśmy od najwyższej jakości konopi. W SATIWELL współpracujemy ze światowej klasy producentem konopi. Wybraliśmy te rosnące w ciepłym i słonecznym klimacie, aby uzyskać jak najszerszy profil kanabinoidowy zawierający znaczące poziomy C B D, C B C, C B G i C B N. Kanabinoidy te współdziałają ze sobą i są bardziej skuteczne, gdy występują razem, czyli taki efekt synergii, niż gdy są izolowane. Nazywa się to efektem synergii, o widzicie, i jest to powód, dla którego nasze produkty są tak skuteczne. Produkty SATIWELL powstały z pasji do nauki i konopi. Naszą misją jest tworzenie najwyższej jakości kanabinoidowych produktów, których nie tylko używamy sami, ale także dzielimy się z rodziną i przyjaciółmi. I ja też tak robię, bo już od dawna dzielę się olejkami, czy też produktami C B D właśnie ze znajomymi, rodziną i sprawdzam też, jak działają te produkty na innych, także też mogę Wam powiedzieć dzięki temu trochę więcej na ten temat, jak to działa nie tylko na mnie, ale też na inne osoby, którym polecam dane produkty. Co dalej? Opakowanie w stu procentach podlega recykling, recyklingowi i tu jest też właśnie pokazane, jak opakowanie jest stworzone, że to jest produkt w stu procentach wegański, wolny od glutenu, sto procent naturalny, no i właśnie z ekstrakcji nadkrytycznym C O dwa. No i tutaj też informacja, że dbają o środowisko i bardzo fajnie się rozkłada takie pudełeczko. Jak przeczytacie, to oczywiście można do makulatury wyrzucić. Dobra, drugi olejek to za bardzo się nie różni wyglądem. Również jest w takiej samej butelce, to jest dziesięcioprocentowy olejek. Do tych olejków jeszcze sobie wrócimy w kolejnych filmach, jak będę robił też zestawienia pięcioprocentowych olejków i dziesięcioprocentowych olejków drugą część, bo już jedną część dziesięcioprocentowych olejków robiłem, to możecie zobaczyć sobie na filmie. Dobra, i przejdźmy teraz do kolejnej rzeczy, która jest również bardzo ciekawa. A mianowicie są to właśnie te olejki specjalne dla sportowców. A dlaczego specjalne? No to zaraz do tego przejdziemy. Jednak teraz przerwa na to, żeby podać Wam specjalny kod. Konopny web, jak zawsze, i daję Wam dziesięć procent zniżki właśnie na zakupy w sklepie e, SATIWELL. Do tego powiem Wam, że olejek e, piątka Czyli ta, którą teraz pokazywałem, jest obecnie w promocji za siedemdziesiąt dziewięć złotych. I olejek dla zwierząt dwuprocentowy również jest w promocji za trzydzieści dziewięć złotych, także naprawdę bardzo tanio. Ja już też testowałem inne olejki dla zwierząt, pięcioprocentowe, które się sprawdzają. Jednak na przykład dla kotów daję troszkę mniej kropelek mocniejszego olejku, także myślę, że taki dwuprocentowy olejek dla kotów myślę, żeby się sprawdził. Ok, no to przejdźmy teraz do edycji dla sportowców. Mamy tutaj dwa olejki. Olejek Sport Start oraz olejek Sport Rest. Myślę, że możecie się domyślać e, już, dlaczego jeden nazywa się Start, a drugi nazywa się Rest. Tak, Start to olejek, który bierzemy przed treningiem, a Rest po treningu. Ogólnie te olejki są już testowane dla, na sportowcach, e, którzy naprawdę wymagają dużego resetu po treningu i również energii przed treningiem. W ogóle zobaczcie, jakie kolorki. Niebieski, czerwony. Ktoś czeka na kolejny film z serii Matrix. Co wybieracie? Niebieski olejek? Czy może czerwony? A może razem? Może można łączyć? A można. No i tak. Czerwony olejek to jest pięć plus pięć. pięć procent C B D i pięć procent C B G. Razem tysiąc miligramów kanabinoidów zawartych właśnie w butelce dziesięciogramowej. Butelka w środku również prawie że się nie różni, no ale jest czerwona. Także również minimalistyczny wygląd. Jednak minimalizm, a naprawdę wygląda pro i bardzo mocno. Myślę, że jakby mi spadła gdziekolwiek, to by się nie rozbiła. Takie sprawia wrażenie. Też, czego tutaj nie zauważycie, to na pudełku tutaj, jak i na butelce są litery pisane braillem. Także ten olejek właściwie jest dla wszystkich i każdy odczyta, co tu jest napisane. Z tym się jeszcze nie spotkałem. Kolejny plus dla firmy Satiwell. Olejek dla sportowców również jest takiego właśnie koloru złocistego. Pachnie również bardzo konopnie i smakuje naprawdę bardzo ciekawie. No, wziąłem teraz kropelki ze Start, Sport Start, także chyba muszę jeszcze wyjść dzisiaj z psem na spacer, a potem zakroplić sobie olejkiem piętnaście plus dwa i teraz do niego przechodzimy. Jest tutaj piętnaście procent C B D oraz dwa procent C B D A. Oczywiście też również pełne e, spektrum e, fitokanabinoidów, flawonoidów oraz terpenów, tak jak w każdym tym produkcie. I naprawdę mocno odpręża. Czego się dowiedziałem?
To sportowcy, którzy używają właśnie tego zestawu, na następny dzień po mocnych treningach, po mocnym wysiłku fizycznym nie mają zakwasów. A też testują te olejki sportowcy, którzy trenują różne sztuki walki. Także no, bardzo ciekawe. Co też jeszcze ciekawe jest to, że dowiedziałem się, że po tych olejkach nie ma takiego efektu, że boli głowa. A co może zdarzyć się też w przypadku innych firm produkujących olejki C B D. Dlaczego? Może o tym wspomnę Wam jeszcze w kolejnym odcinku. Natomiast to jeszcze nie koniec. Chcę wrócić do tego, że możecie też sprawdzić sobie właśnie zawartość kanabinoidów w swojej krwi. I teraz jak takie badanie wykonać? To proste. Kupując jakiś olejek w sklepie Satiwell, jakikolwiek, możecie dokupić sobie do tego również właśnie te badania na zawartość kanabinoidów we krwi. Jest to taki zestaw. Robicie sobie nakłucie na palcu, cztery kropelki w odpowiednie miejsce dajecie. Jest cała instrukcja też właśnie na stronie producenta. I potem ten papierek z waszą krwią wysyłacie do analizy pod wskazany adres. I co tutaj jest ważnego, to nie jest test, to jest wynik analityczny, wynik diagnostyczny, także nie ma mowy tutaj o jakimś przekłamaniu. Dostajecie konkretne wyniki. I normalnie to badanie kosztuje na sklepie e, tam ponad sto złotych, natomiast jak kupicie e, z olejkiem, no to macie za dwadzieścia pięć złotych e, taki zestaw. Także myślę, że się opłaca. I wy też będziecie wtedy pewni, co macie w swojej krwi. Ja będę się przyglądał tym olejkom teraz w nadchodzącym czasie jeszcze bardziej. Mam nadzieję, że zmotywuję się do tego, żeby uprawiać sport na co dzień i wykorzystać dobrodziejstwo tych właśnie sportowych olejków. No a wiadomo, te olejki piątkę i dziesiątkę też będę testował i tak jak Wam mówiłem, pokażę Wam również je w teście olejków pięcioprocentowych oraz dziesięcioprocentowych w teście drugim, który tutaj będzie na kanale. Myślę, że wszystko powiedziałem, co istotne. Gdybym o czymś zapomniał, to jeszcze na pewno powiem Wam w tych kolejnych filmach. To co? Ja zaczynam testować te olejki w nadchodzących tygodniach. Myślę, że będę też Wam zdawał relacje. Wyłapcie kod konopny web minus dziesięć procent. Do tego piąteczka jest teraz na promocji. No i oczywiście możecie sobie dodać do tego badania stężenia kanabinoidów we krwi. Dla mnie mega opcja z tym badaniem stężenia. Sam sobie je też również wykonam. Nigdy nie wiecie, jak nie sprawdzicie. Dzięki za obejrzenie tego odcinka. Pozdrawiam Was serdecznie i do kolejnego już w poniedziałek, a jutro mamy live'a. Pozdrawiam. Bless.